Cześć, nazywam się Anna Zdzieszyńska i zapraszam Cię do wysłuchania podcastu Końska Dawka Rozwoju. Podcast ten jest o rozwoju i dla osób, które chcą się rozwijać, a konie są bohaterami historii i tłem do pytań, które mogą Ciebie zainspirować do pracy nad sobą. Cześć! Moja głowa cały czas na południu Polski z powodzianami, tym bardziej, że właśnie z południa Polski wczoraj wróciłam i miałam relacje no, naocznych świadków. I ci świadkowie powiedzieli, że to, co widzimy w mediach, na filmach, to nie oddaje tej sytuacji. Bo ten syf jest wszechogarniający, maź, muł, wiele rzeczy do wyrzucenia. Ludzie, którzy sprzątają, podnoszą worek z takim maziogruzem i ten worek upada i pęka i na nowo i już naprawdę nie dają też, też rady. Stres jest przeogromny i do tego wszystkiego, całego tego bałaganu, tego wszystkiego, co, co jest widoczne, to jeszcze dochodzi ogromny smród. Więc, więc to jest też bardzo, bardzo trudna sytuacja. I pomyślałam o tym, że nagram odcinek o odreagowywaniu stresu i czego mogą nas nauczyć konie, jeśli chodzi o odreagowanie. Ale też tak przyglądam się moim psom i myślę, że dość podobnie odreagowują jakąś trudną sytuację. Konie, szczególnie które są na wybiegu albo w ogóle konie, które są na wolności, odreagowują trudną sytuację ruchem. I myślę, że tutaj dużo więcej nie będę opowiadać. To jest jakaś trudna sytuacja, jest jakiś stres, koń przestraszy się, lubi pobiec i potem jest jak nowy. Tak samo widzę moje psy, jak długo na przykład siedzą w zamknięciu. No bo na przykład wychodzę, potrzebuję je pozamykać, więc nie mają tak dużej swobody. To jak je wypuszczam, to mają tą potrzebę ruchu. To jest oczywiste, no bo siedziały zamknięte. Ale patrzę na to, że one nie ruszają tak, że idą sobie na przykład na spacer, powąchają i tak dalej, tylko one ruszają takim szaleńczym galopem, biegają, radują się, ale myślę, że też w taki sposób odreagowują to, że były w zamknięciu, że nie mogły się za bardzo poruszać. I takie mam przemyślenia z doświadczeń, jak warto, żebyśmy odreagowywali i chcę się nimi z Tobą podzielić. Natomiast też zapraszam do przemyślenia tematu, czym jest odreagowanie w trudnej sytuacji, a czym jest relaksacja. Bo myślę, że w dzisiejszym świecie jest bardzo dużo inspiracji, jak się relaksować, bo mamy różnego rodzaju i masaże, i jogi, i zawsze może być, wiecie, kocyk, herbatka, czytanie książki, jakaś rozmowa z kimś bliskim, czy kąpiel w jakiejś soli zapachowej albo kąpiel z pianą. Myślę, że jest dużo więcej o technikach relaksacyjnych. A moim zdaniem w trudnej sytuacji życiowej kluczowe jest odreagowanie tego stresu. Później czas na relaks.
Sposoby, które ja znam na odreagowanie, sporty związane z ruchem. To może być też spacer, ale w trakcie którego robicie szybki chód. To nie może być taki spacer typu przejdę dwa kroczki, siądę, obejrzę widoczki, znowu przejdę dwa kroczki, tylko to ma być taki spacer, gdzie wychodzicie, najpierw zaczynacie powoli, potem jest taki szybki, rytmiczny chód, który powoduje, że faktycznie przyspiesza tętno, zwiększa się liczba uderzeń serca, że czujecie się po takim spacerze zmęczeni i w głowie odnowieni. Czyli te wszystkie sporty walki, gdzie możemy właśnie odreagować, gdzie możemy, nie wiem, wyobrazić sobie trudną sytuację i w nią <laughs> przyhukać, jak w taki worek treningowy. Wszystkie sporty związane z ruchem. Czyli brydż sportowy nazwałabym bardziej relaksacją i też takim intelektualnym wysiłkiem, plus spotkanie z ludźmi. Szachy raczej też to nie jest ten sport, o którym myślę. Jeżeli idziesz na basen, to jak siadasz w jacuzzi, to dla mnie to jest relaksacja. A jak pływasz, ale tak, że się zmęczysz, to to jest właśnie odreagowanie. Czyli pierwsza kluczowa rzecz, sporty związane z ruchem. Ale takim ruchem, że faktycznie się zmęczysz, że masz takie poczucie, że głowa była w trochę innym miejscu i że czujesz zmęczenie fizyczne, ale że w głowie trochę napięcia ustąpiło. Kolejną rzeczą, dzięki której moim zdaniem fantastycznie można odreagować, jest taniec. I znowu być może nie zawsze ten dwa na jeden i nie w parze jakiś najwolniejszy taniec świata, tylko zachęcam, żeby to były tańce dynamiczne albo takie tańce szamańskie. Tak jakbyście mieli zapalone ognisko, usłyszeli czy jakieś bębny, czy ulubioną muzykę i byście zaczęli wirować wokół tego ogniska, to moim zdaniem to jest taki taniec, który daje odreagowanie. Taki taniec aż do upadłego, taki taniec, który będzie zakończony albo śmiechem, albo płaczem i to jest odreagowanie. Bardzo wierzę w ogóle w moc tańca, który daje odreagowanie. No i też potem te endorfinki też, też daje. Natomiast taniec to jest jako specyficzna forma ruchu, bo z muzyką, ale takie aż zatracenie się w tańcu, to moim zdaniem będzie odreagowanie. Kolejna rzecz to śmiech. Ja wiem, że jak jest trudna sytuacja i stres, to trudno się śmiać. Ale też wiem, co może zabrzmi dość radykalnie, ale jednak taka, takie są fakty. Stypy, na których byłam, były jednymi z weselszych imprez, na których byłam. Jest pewien poziom stresu, gdzie się już nie wytrzymuje tego I od słowa do słowa, przynajmniej tak u mnie było, że mówimy o tym bliskim, zaczynamy coś wspominać, jakaś wesoła historia i potem jest taki zbiorczy chichotanie się i potem to się często kończyło oczywiście płaczem. I, natomiast wierzę bardzo mocno w odreagowanie za pomocą śmiechu. I nawet Viktor Frankl w książce Poszukiwanie, Człowiek w poszukiwaniu sensu pisał o tym, że może trudno uwierzyć, ale w obozie koncentracyjnym były momenty humoru, które dawały chociaż krótkoterminową odskocznię i dawały odrobinę dystansu, więc śmiech bardzo ważny. Myślę, że kolejną rzeczą to jest płacz, ale nie taki płacz, że mi pójdą łzy, bo łzy mi mogą pójść, że tam parę kropli spadnie, tak? Że mogą pójść ze smutku, z gniewu albo z radości. Bardziej mi chodzi o taki płacz, że jest taki płacz do bólu i takie wyszlochanie się i że jest takie <gasps> i czuję ulgę, że, że wypłakałam, ale to jest taki, taki płacz związany z ruchem całego ciała i myślę, że to też jest sposób na odreagowanie, w każdym razie dla mnie to działa. I jeszcze jeden sposób, myślę, że dość kontrowersyjny, jakby usłyszeli albo zobaczyli ludzie z zewnątrz, więc trzeba też zadbać o siebie, żeby ludzie, wiecie, <laughs> nie, nie patrzyli na nas krzywo, ale sposobem na odreagowanie jest też krzyk. No ale teraz gdzie krzyczeć? I teraz nie krzyk na kogoś, broń Boże, czyli nie zadziałanie pod wpływem emocji i wyżycie się na kimś w formie krzyku. To oczywiście trochę ci ulży na samym początku, a potem będziesz mieć wyrzuty sumienia. Nie o to mi chodzi. Chodzi mi o taki krzyk, na przykład z bezsilności, z bólu, że po prostu całym jestestwem krzyczysz. Gdzie bezpiecznie pokrzyczeć? No, tam, gdzie startują samoloty, tam, gdzie jadą pociągi, być może tam, jeżeli mieszkasz w domu jednorodzinnym, ale zdaję sobie sprawę, że z tym krzykiem wcale nie musi być tak łatwo. Mam nadzieję, że zainspirowałam Cię tymi kilkoma sposobami, jak odreagowywać i życzę Ci w różnych czasach, ale trudności często do nas po prostu przychodzą, bo takie jest życie, żebyś odreagował, żebyś odreagowała, a potem dopiero relaksacja, czyli po odreagowaniu wyciszenie, relaksacja i wtedy jakiś wolny taniec, przytulanie. Natomiast najpierw odreaguj, potem się relaksuj. Pytania rozwojowe na dziś. A jak odreagowujesz? Czy świadomie przeznaczasz czas na odreagowanie? Czy zajmujesz się tym tematem? Która z metod, które podałam, będzie dla Ciebie dobra Twoim zdaniem? Którą wypróbujesz? Dzięki za dziś. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.